Cześć! Z tej strony Oskar z Denon Store. Witam Was z Wyspy Daliowej we Wrocławiu, miejsca szczególnego, które łączy ze sobą design i funkcjonalność. Nie bez powodu wybraliśmy to miejsce, gdyż chcieliśmy pokazać Ci legendarną markę Bang and Olufsen. Już od prawie stu lat Bang and Olufsen tworzy sprzęty ikoniczne, które od zawsze wyprzedzały designem swoją epokę, a część z nich na stałe zagościła w Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Nowym Jorku. Weźmy za przykład serię Beocenter, Beovision bądź obecną z nami chociażby serię Beolab. To właśnie seria Beolab w czasach współczesnych odnosi największy sukces. Naszpikowana po brzegi technologią aktywna konstrukcja, zamknięta w obudowie ze szczotkowanego aluminium i elementów drewnianych, nada przestrzeni, w której się znajdzie stylu i przykuje uwagę niejednego gościa. To, co je wyróżnia na tle klasycznych kolumn, to niewątpliwe wzornictwo i jakość wykonania na najwyższym poziomie. Cechą szczególną kolumn marki Bang and Olufsen jest ich konstrukcja i zaawansowanie technologiczne, gdyż są to kolumny aktywne, posiadające wbudowane wzmacniacze. Dzięki temu można je wykorzystać nie tylko w obrębie systemowego zestawu Bang and Olufsen, na przykład z telewizorem Beovision Harmony, ale również w połączeniu z amplitunerami firmy Denon lub Marantz, tworząc indywidualnie spersonalizowany system wielokanałowy. Więc nie czekaj, przyjdź do naszych salonów Denon bądź do salonów Audio Forum i umów się na profesjonalny odsłuch kolumn Bang and Olufsen Beolab osiemnaście już teraz. Zapraszamy serdecznie, czekamy na Ciebie. Adresy naszych salonów znajdziesz na naszej stronie internetowej w w w kropka salony denon kropka p l. Tymczasem ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!